Dzisiaj przygotowałam dla Was tabatę. Będą dwa ćwiczenia. Jedno wykonujemy zaraz po drugim. Pokazuję te ćwiczenia teraz, bo kiedy zacznie się już tabata, postarajcie się wykonać każde ćwiczenie na maksa. Pierwsze ćwiczenie przez 20 sekund przechodzisz do przysiadu i wyskocz wysoko. Hop, hop. Jeżeli nie możesz skakać, hop, pięty wysoko. Dół, pięty, dół, pięty. Drugie ćwiczenie, które wykonujesz zaraz po pierwszym. Pajac, dwa razy góra, hop, hop, pajac, dwa razy dół i góra. Ok? Pajac, hop, dół. Każde ćwiczenie wykonujemy 20 sekund, 10 sekund przerwy, rund jest 8. Pamiętaj, że tą całość wykonujesz razy 2. Przed treningiem rozgrzej się, 5 minut truchtu, treningu stretching. Chociaż kilka minut, żeby wyciszyć ciało. Osoby, które nie mogą skakać, drugie ćwiczenie, które wykonują, hop, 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 hop. Trzymaj brzuch napięty, ściągnij kolano do łokcia. Słuchajcie, jedziemy. 20 sekund pracy, 10 sekund przerwy, 8 rund, całość powtarzasz razy 2. I staraj się każde powtórzenie zrobić na maksa. Włączam timer, zaczynamy. Uwaga, pierwsze ćwiczenie. Przechodzimy do przysiadu. 3, 2, go! Wysoko, hop, wysoko, jeszcze, hop. Dobrze, trzymaj, trzymaj. 8 sekund. 4, 2, ostatnie. Bardzo dobrze, jedno mamy za sobą. Głęboki wydech, uwaga. Dwa pajace góra, dwa pajace, 3, 2, go! Hop, hop, dół, na maksa, góra, hop, hop, dół, hop, góra, hop, hop. Dobrze, dobrze. Trzymaj tempo. Stop.
Rest.
Pięknie. Super. Przechodzimy do wyskoków. 3, 2, góra, hop.
Work.
Dobrze, dobrze. Połowa.
Super, do końca. Do końca. Złap oddech. Dwa pajace. Góra, dwa pajace, dół. 3, 2, jedziemy.
Work.
Pamiętaj, kręgosłup neutralny, brzuch napięty. Nie zwalniaj.
Rest.
Super. Góra, góra. Przysiad. 3, 2, go. Hop, hop. Super. 10 sekund. Trzymaj. Do końca, ja wiem. Ja już też czuję nogi. Bardzo dobrze.
Rest.
Super. Uwaga. 3, 2, go.
Work.
Dół. Hop, góra, hop, hop. Bardzo dobrze, jeszcze.
Rest.
Zostały nam dwie rundy. 3, 2, góra.
Work.
Wydech, wydech, wydech. Połowa, trzymaj. Tak jest.
Rest.
Ostatnia. Ostatnia minuta przerwy i powtarzasz jeszcze raz. 3, 2, go. Hop, hop.
Work.
Góra. Dół. Hop, hop. Góra. Dół. Hop, hop. Góra. Dobrze. Dół. Hop, hop. Bardzo dobrze.
Rest.
Super. Złap oddech. Jedną minutę. Całość powtarzasz jeszcze raz. Na końcu stretching. Kochana, to jest siódmy trening. Siódmy trening. Gratuluję. Do zobaczenia jutro.